Cześć. Dzień dobry. Dżaneta się jeszcze ogarnia, ja bym coś w sumie zjadła. Zrobić ci kanapkę? Ja pierogi ruskie przyniosłam, to może się Dewora posili. Debora i wolałabym mięso. Kanapka z szynką. Surowy tatar z dwoma żółtkami i czarną kawę z ekspresu. No akurat dziś nie mamy ani tatara, ani ekspresu. Poczekam na Dżanetę na dworze. Co to jest i czemu do Dżanety przychodzi?
Babcia, ja się boję tej Debory.
Ej, przestańcie, zwykła dziewczyna, może po prostu okres buntu przechodzi. Będą cyrki, wspomnisz moje słowa. Wychodzę. Kiedy będziesz? Jak wrócę. Nie wnerwiaj mnie, bo zaraz wrócisz, zanim wyjdziesz. O 19:00. Antek z wami idzie? Antek jest za dziecinny. Przepraszam, co wy takiego dorosłego będziecie robiły? Do klubu seniora się zapisałyście na szachy? To może babcia z wami pójdzie. To przesłuchanie? Czy mogę iść? Mam cię na oku i tą twoją dewillę też. Pa. Idę za nimi, bo coś mi tu śmierdzi.
Przepraszam. Puściłam bąka, ale ze strachu.
Januszek, chyba jednak poszło z gruzem.